Cześć, witajcie w odcinku informacyjnym, w którym podsumuję dla Was ostatnie półtorej, dwa tygodnia od ukazania się mini dodatku, bo takowy pojawił się gdzieś pod koniec lutego, druga połowa, mniej więcej tak około 20, z tego co dobrze pamiętam. No i wprowadził oczywiście nowe karty, ale te karty nie namieszały jakoś specjalnie ani w liście deków, ani w mecie, ani ogólnie w jakichś craftach. Nie było tutaj żadnej rewolucji większej. Aczkolwiek są drobne zmiany i te zmiany właśnie sobie omówimy, ale nie na takiej zasadzie, jakbyście się spodziewali, czyli od najlepszych talii do najgorszych, czy coś w ten deseń. Postanowiłem tutaj w tym momencie zrobić podsumowanie na zasadzie craftów, a zatem weźmiemy sobie konkretną frakcję, konkretny właśnie craft i będziemy tutaj się na nim skupiali. Powiem Wam, jaki mniej więcej deck warto tworzyć pod ten craft, czym się sugerować, no i ewentualnie jakie zmiany w konkretnych dekach doszły, bo jak wspomniałem są niewielkie, ale do tego za chwilę przejdziemy. No i jeszcze będzie na koniec o bonusie, który przygotował dla nas Cygames. Warto z niego skorzystać, trwa do 15 marca i jest dla wszystkich, dla starych graczy, dla nowych graczy. A zatem przechodzimy już do omawiania właśnie zmian i zaczniemy sobie, myślę, tak jak jest w grze, czyli chronologicznie. Forestcraft jako pierwszy idzie. Słuchajcie, w Forestcrafcie do dojściu nowych kart kompletnie nic się nie zmieniło. Najlepszą talią obecnie do Foresta jest nadal Control Forest. I nieważne, czy korzystacie z nowej wersji z Princess Knight, bo to jest karta neutralna, czy korzystacie ze starej wersji, która tej karty nie zawierała. Jest to bez różnicy, obydwie talie są dobre, obydwoma można grać. Nie jest to prosty deck, ja sobie zdaję sprawę, że nie jest to prosty deck, szczególnie dla nowych graczy, bo tam jest dużo kombinowania, dużo liczenia, ale jest to nadal jedna z najlepszych talii do Foresta. Drugą talią, którą warto ewentualnie sobie stworzyć, jest Amatas. Nie jest tak mocny jak na Unlimited, ale na rotacji jakoś tam daje radę. Mimo wszystko jednak właśnie nadal częściej spotyka się ten Control Forest, a zatem tutaj większych zmian w Forestie nie ma. Przechodzimy do Sworda, a w Swordzie, słuchajcie, już te zmiany są. A to za sprawą właśnie po pierwsze wspomnianego Princess Knight, a po drugie Ariet, która jest po prostu rewelacyjna. Dała Swordowi niezłego kopa. Evo Sword, bo to jest najczęściej grany deck, który można spotkać obecnie na drabince. I ten Evo Sword właśnie był wcześniej mocny. Tak? To był całkiem dobry deck, a teraz jeszcze się umocnił na liście właśnie dzięki Ariet i dzięki Princess Knight, który bardzo przyspiesza Union Burst. No i Ariet, która jest, no jak wspomniałem, rewelacyjna. Po pierwsze cofa wam punkty, po drugie dobiera wam karty, po trzecie leczy, a po czwarte ma warda, więc no, czego chcieć więcej, po prostu rewelacja, po prostu rewelacja.
I obecnie tylko Evo Swordem się gra. Wcześniej jeszcze gdzieś tam był Levin, gdzieś tam można było spotkać Ambush z Leodem. Obecnie prawie w ogóle się nie widzi tych deków. Evo dzięki Ariet i dzięki właśnie Princess Knight jest tak mocnym dekiem i tak silnym, że no ciężko złożyć coś lepszego w tym krafcie, a zatem tutaj jak najbardziej możecie sobie próbować właśnie ten deck skręcić. Do najtańszych nie należy, słuchajcie, połowa tego deku to są karty legendarne, także pamiętajcie o tym. No i koszt tego deku to jest chyba ponad 72 tysiące albo i nawet więcej, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że jest bardzo drogi. To jest obecnie najdroższy deck, jaki jest do zrobienia na rotację. Ok, dalej, co następne? Run. A w runie, słuchajcie, żadnych zmian praktycznie w ogóle. Żadnych. Są jakieś tam deki memowe pod Karyl, ale prawda jest taka, że nadal Kuon jest dobra. Tak jak była dobra, tak jest dobra. Jeżeli ktoś sobie wcześniej złożył Kuon, to nadal może nią grać, ponieważ tutaj żadne karty nie odpadły, ani żadne karty nie doszły. Nie ma sensu kompletnie bawić się tutaj w jakiekolwiek zmiany. Ta talia jest dobra, tak jak była złożona przed mini dodatkiem, tak po mini dodatku kopie tyłek. I kolejną dobrą talią, którą możecie spotkać, jest Natura Rune, a zatem Riley. Tam już czasami wrzucają tego Princess Knighta, ale też ogólnie nie jest on wymagany. Natura Rune, tak jak wcześniej, tak jak w przypadku Spellboosta, tak jak w przypadku Kuon, była dobra i nadal jest dobra, bez większych zmian, można nią spokojnie sobie grać. Pojawił się nam też nowy archetyp Dirt Rune i Dirt Rune, słuchajcie, jest czasami widziany dzięki Forbidden Dark Magowi. Forbidden Dark Mage, sorry, to się tak nazywa. No i ta karta jest całkiem, całkiem. Dała lekkiego kopa, lekkiego boosta właśnie do tego archetypu, ale to nie jest talia, którą będziecie często wygrywać, to jest taki tier 3 może, coś w ten deseń. W każdym razie, jeśli gdzieś macie możliwość, to sobie złóżcie, ale żeby specjalnie tworzyć karty pod ten archetyp, nie polecam, także trzymajcie się Spellboosta, jeśli już musicie grać runem albo chcecie, ewentualnie właśnie Riley. Co dalej? A dalej mamy Dragona. No i słuchajcie, w Dragonie też większych zmian nie ma. Natura Dragon to jest nadal najsilniejsza talia, jeśli chodzi o Dragona. I teraz tak, widziałem, że grają Dark Prison Dragon. To jest właśnie nowa karta, która doszła nam w mini dodatku. Ale niekoniecznie, bo są ogólnie trzy wersje deku z Natura Dragonem. Jest Natura Dragon taki ten stary, sprzed mini dodatku, gdzie gra się Wszystkie te karty, które właśnie tam były dostępne, łącznie z Kają. Jest też wersja hybrydowa, czyli grają i Kaję, i Dark Prison Dragon, a jest też wersja nowa talii, gdzie Kai w ogóle się nie gra, grają tylko Dark Prison Dragona. Także jak chcecie, tak sobie złóżcie. Ogólnie nadal ta talia jest dobra i można nią spokojnie sobie punkty wbijać. I w Dragonie nic tutaj większych zmian nie ma, a zatem przechodzimy do Shadowa. A w Shadowcrafcie również zmian nie ma. Ginsetsu, najlepsza talia do Shadowa, tak jak była, tak jest i w ogóle nie musicie jej ruszać. Stworzona przed mini dodatkiem nadal jest dobra i nadal jest grywalna, bez większych jakichś tam zmian. Ewentualnie widziałem, że też właśnie Princess Knight wrzucają, ale to jest niekonieczne, to jest niekonieczne. Możecie go olać i możecie grać starą wersją sprzed mini dodatku. Dalej mamy Bloda, który już tutaj pewną zmianę otrzymał. Doszła nam bardzo fajna karta Behemoth i Behemoth, słuchajcie, jest właśnie takim typowym finisherem, coś czego brakowało w Blodzie, ale to nie jest karta, która wywróciła po prostu tutaj wszystko do góry nogami i sprawiła, że Blood nagle jest super grywalny i bardzo mocny. To jest nadal taki średniawy deck, którym gdzieś tam możecie wygrać, ale częściej jednak będziecie przegrywać. Ogólnie jest to control, tak? Jest to control deck kontrolny. Są różne wersje tego decku z Azazelem, bez Azazela można znaleźć, ale Behemoth na pewno tutaj pomaga. Po pierwsze można go użyć jako amuletu, czyli jest z akceleracji przez dwie tury dobierane są Wam karty, a jeżeli zagracie Behemota za pełną wartość i odpowiednie warunki spełnicie, to wtedy on bije bezpośrednio 10 punktów we wrogiego lidera i to jest naprawdę bardzo dobry finisher. Jest też druga karta, która nam doszła, Io. Świetny removal, to jest taki Kel dla Bloda, nie? Nie dość, że bije po bordzie, to bije jeszcze za 2 punkty w lidera i jeszcze was leczy. Z Union Burstem też jest mocna, dlatego no, też wrzucają IO do deku, zawsze to jest coś, zawsze to jest jakaś dodatkowe wsparcie, aczkolwiek jak wspomniałem, Blood nadal nie świeci, to nadal nie jest klasa, którą bardzo często będzie się wygrywało i jest to bardzo mocny deck, aczkolwiek przynajmniej zrobił się grywalny, tak? Przynajmniej zrobił się grywalny. Heaven, który jest kolejny na liście. I słuchajcie, Heaven to jest największa przegrana tego mini dodatku. Tak jak wcześniej jeszcze Heavena można było widzieć gdzieś tam na rozgrywkach. Dzięki Elanie, dzięki amuletom, tak, dzięki Wilbertowi można coś było wykręcić. Po wejściu tych kart z mini dodatku, które obecnie mamy, czyli właśnie Behemota, Ariet między innymi, tak, To Princess Knight. Heaven prawie w ogóle zniknął z laddera. Spotkanie Heavena to jest naprawdę ciężko, to w ogóle, słuchajcie, w ogóle ciężko się tym gra. Heaven nie ma nic dobrego, co spowodowałoby, że będzie grywalny. Może w nadchodzącym dodatku, który pojawi się pod koniec marca, coś dostanie takiego, co sprawi, że no podskoczy nam troszeczkę w rankingu ten Heaven, bo obecnie jest to jedna z najgorszych klas obok portala, do którego teraz przechodzimy. I portal, słuchajcie, są dwa różne typy portala. Jeden to jest taki właśnie kontrol jakby z Kaiserem, a drugi to jest pod artefakty. No i obydwa są niegrywalne, także portal dostał jakieś tam karty swoje nowe, ale one są tak po prostu słabe, że no nie były w stanie wyciągnąć tej klasy jakoś specjalnie wyżej, żeby ona jakoś się tam właśnie pojawiała. Można spotkać, powiem Wam, że z mojego doświadczenia wynika, że częściej spotykam <laughs> portal niż Heaven, także można by się zastanowić, która klasa jest tutaj najgorsza, ale ogólnie portal i Heaven to jest praktycznie ten najniższe te crafty, które no niestety, ale tutaj najbardziej ucierpiały. Portal, o ile coś dostał, to gdzieś tam jeszcze można coś pokombinować, bo Heaven praktycznie nic nie dostał i spadł jeszcze, jeszcze niżej. No i tak mniej więcej przedstawia się to wszystko na rotacji, tak? Na rotacji, bo teraz omówię Wam jeszcze pokrótce Unlimited, a zatem pierwszy znowu Forest na Unlimited, wróżki. Wróżki i tylko wróżki grają pod Amataza i to najczęściej się spotyka. Rzadziej spotykane są roache, rzadziej spotykane są roache stare i nowe, bo są dwie talie, tak, pod nowe i pod stare roache. Dlatego tutaj nie ma co. Jeżeli chcecie się bawić na Unlimited Forestem, to głównie Amataz. Sword na Unlimited w ogóle nie istnieje. Darujcie sobie, w ogóle to jest klasa martwa. Tutaj nie ma nic. Gdzieś tam widziałem pobieżnie, ktoś próbował przekopać mnie na Unlimited agro, ale no niestety nie ma tutaj większego kopa ta talia, więc no Sword leży i kwiczy. Run, aż dwie talie są dobre na Unlimited, czyli gramy Darię, tak, gramy Stormy, gramy w ten sposób oraz gramy D-Shifta z Kuon i na tym należy się skupiać na Unlimited, to są talie, do których powinniście właśnie dążyć w runie. Kolejną klasą jest Dragon. No i w Dragonie, słuchajcie, lekka zmiana, ponieważ można spotkać Agro Dragona. Całkiem fajna talia, dosyć, jak karta Wam podejdzie, dosyć mocno kopie, aczkolwiek nie jest to coś, czym naprawdę będziecie kopać. No i jest jeszcze druga talia, która od czasu do czasu Pojawia się na Unlimited z amuletem i tak zwany Zoe Train, <laughs> czyli wiadomo, gramy Zoe, gramy potem Urt, tak, jeśli dobrze pamiętam, która ją klonuje i w ten sposób wygrywacie, blokując całkowicie obrażenia zadawane przez przeciwnika waszemu liderowi, ale to też nie jest nic super, także wiecie, można tym pograć, ale tak bardziej for fun, to nie jest deck, którym będziecie wygrywać, którym będziecie zdobywać punkty. Przechodzimy dalej do Shadowa, a tutaj już jest zmiana, ponieważ pojawił się na Unlimited Agro Shadow. To nie jest taki Agro Shadow, który ja pamiętam, który naprawdę kopał tyłek i to było naprawdę coś, to jest dobre, tak? To jest dobre, ale nie tak dobre, jak ja pamiętam, aczkolwiek fajnie, że Shadow się pojawił w ogóle na Unlimited, bo to była tak samo martwa klasa jak Sword i Agro Shadow całkiem spoko, daje radę, jest w stanie przekopać niejednego, jeśli oczywiście odpowiednio to rozegracie. Też częściowo wiadomo, karta wam podejdzie, bo to nie jest taki deck, który no, można łatwo go zbrikować, tak, ale ogólnie daje radę. Ogólnie daje radę, możecie spokojnie tutaj próbować swoich sił na Agro Shadow. Blood, który posiada dwie talie dobre na Unlimited. Pierwsza z nich to oczywiście Pain Blood. <clears throat> Gramy pod Flaurusa, gramy pod Valneric i tym podobne rzeczy, tak? No i drugą talią, która jest też dosyć mocna, dosyć często spotykana, jest Agroblot, a zatem gramy z goblinami, gramy z nietoperzami, gramy z Wanią, z Juriusami i tak dalej. Oraz Laura, także wiadomo, o co chodzi. Tutaj piąta, szósta tura, bardzo często się kończy już walka. To jest ogólnie wyścig, nie? Z wróżkami. <laughs> Ale talia jest grywalna, Blot jest widziany na Unlimited. Heaven i w Heavenie mamy jeden dobry deck, a zatem Elana, tylko i wyłącznie grana, która pięknie kontruje wszystkie te agrodeki. No, oni po prostu nie są w stanie sobie poradzić z Elaną. Jak już Elanę posadzicie na stole, nieważne, czy to jest w postaci amuletu, czy to jest w postaci followerki, która wam ten amulet właśnie wyciąga. Elana, jak już się pojawi na stole, to jest przekichane i oni już sobie po prostu już nie dają rady, nie nadrabiają tego, bo muszą, nie dość, że kontrujecie ich lecząc się, to jeszcze buffujecie sobie boarda, z którym oni muszą sobie poradzić, bo jedna tura, wiecie, jak to działa, jedna tura puszczona na Elanie, taka wolna, że dajecie Elanie wolną rękę, że on sobie może zagrać cokolwiek, zbuffować, to już jest wasza przegrana, więc no tutaj Elana jak najbardziej. Można też pokusić się o Można pokusić się o deck z templem, ze świątynią, która zamienia atak z obroną, czyli normalnie jak atakowalibyście, mielibyście postać 1 ataku, 3 defensa, to zadawalibyście 1 obrony, ale dopóki świątynia jest na planszy, to każdy z waszych followerów bije za cenę obrony, a zatem nie bijecie właśnie za 1, tylko za 3. Całkiem fajna talia, dosyć dobra do blokowania wróżek, jeśli wrzucicie dużo wardów i bardzo szybko jest w stanie przekopać przeciwnika. Bardzo łatwo można tego templa wyciągnąć za pomocą gryfa na trzeciej turze, jeśli nie traficie go wcześniej, pierwsza, druga tura, to gryf na bank wam go wyciągnie, jeśli oczywiście tylko ten amulet jest jako koszt 1 w deku, więc z automatu można się pokusić również o taki deck. No ale mówię, Elana jednak to jest Elana, koniec i kropka. No i co tam nam zostało? Portal. No portal też, słuchajcie, powoli przestaje być grywalny na Unlimited. No wcześniej jeszcze gdzieś tam dawał radę, ale pojawienie się tych agro decków, takich jak właśnie Amatas, podwróżki, takich jak Blood z nietoperzami, z Wanią, tak, z Juriusami, takich jak Agro Shadow, no i oczywiście Daria, która no bardzo mocno tutaj potrafi przyłożyć, ta piąta, szósta tura to jest bardzo często już po prostu po zawodach. No i w tym momencie portal już przestaje powoli mieć jakieś swoje wysokie, jakąś swoją wysoką pozycję na liście craftów i ogólnie talii, bo portal jest kontrolny, tak? Oni grają pod akceleratium, zagrywają masę kart w jednej turze, cofając sobie punkty, zarzucą wam boarda od lewej do prawej, jeszcze go zbafują przez Shion, ale no mówię, nie oszukujmy się, obecnie agrodeki są w stanie naprawdę porządnie przekopać nawet portal i no portal nie nadrabia, portal też powoli nie nadrabia, rzadko ostatnio widywałem na Unlimited Portal, dlatego to również jest taka klasa, wiecie, lekko upadła na Unlimited. No i to tyle, jeśli chodzi o omówienie craftów, o takie podsumowanie dodatku. A zatem bonus, bonus moi drodzy, bonus od Cygames, który trwa, jak wspomniałem, do 15 marca. I bonus ten polega na tym, że wszystkie karty od dodatku Alter Sphere do Ultimate Colosseum macie temporary i macie ich po 3 sztuki. Tak, dobrze słyszeliście. Wszystkie karty, no oczywiście wiadomo, poza basicami, <laughs> poza kartami specjalnymi i tak dalej, ale takie typowe karty, które weszły w tych dodatkach od Alter Sphere'a właśnie począwszy ogólnie na rotację, tak? Alter Sphere do Ultimate Colosseum to jest obecnie rotacja, a zatem jakikolwiek deck chcecie, stworzyć i brakuje Wam do niego kart, to teraz możecie przez 2 tygodnie za free to zrobić. Po prostu za free. Wchodzicie do gry, bierzecie sobie albo kod z internetu, albo wchodzicie do tworzenia nowego deku i wszystkie te karty, nieważne czy to są brązy, czy to są srebra, goldy, czy legendarki, każdą z tych kart macie po 3 sztuki temporary. Także korzystajcie. Jeśli ktoś chce sobie podbić rangi, chciałby stworzyć jakiś mocny deck, a brakowało mu na przykład jakichś legendarek albo goldów, to może sobie teraz to dorzucić do talii i po prostu grać i wbijać te punkty. Dlatego korzystajcie, naprawdę, jeszcze raz powtarzam, bo to jest tylko przez 2 tygodnie. Nie ma sensu tutaj właśnie tracić w ogóle czasu, trzeba ciurać, ciurać. Ja wiem, że gra jest podła, wredna i ogólnie niewdzięczna, ale mając taką możliwość, żeby stworzyć jeden z najlepszych deków gdzieś tam i przez 2 tygodnie sobie powbijać, nawet tą godzinę, półtorej dziennie poświęcając, to jest już bardzo dużo. Dlatego polecam i jeszcze raz zachęcam do korzystania z tej promocji. No i tyle, jeśli chodzi o tutaj właśnie bonus. Na koniec jeszcze mała prywata, bo jak wspomniałem, na koncie tym free to play gramy sobie od czasu do czasu. I słuchajcie, ostatnio właśnie udało mi się zrobić już jeden kamień milowy, a zatem jak widzicie jestem masterem w jednym z formatów, dokładnie chodzi o Unlimited i pozostaje mi jakieś tylko niecałe 2000 punktów do wbicia na rotacji, żeby być double master i to już w tym momencie jest konto ustawione, dlatego tutaj jak najbardziej także można, jak widzicie, dowód rzeczowy, tak, że da się po prostu grać free to play, no tylko trzeba pewnych poświęceń, żeby to osiągnąć, no i też trzeba grać, tak, oczywiście, to wiadomo. <clears throat> A zatem tutaj myślę, że już sobie właśnie zakończę to omawianie, bo i tak materiału wyszło sporo, aczkolwiek spodziewałem się, że będzie mniej. Będą jakieś nowe talie, oczywiście będę to ogrywał, pokażę Wam, jak wyglądają zmienione. Jeszcze mamy trochę czasu do nowego dodatku. I tyle z mojej strony na chwilę obecną. Dzięki za uwagę i powodzenia w grze, jak zwykle. Tymczasem trzymajcie się, hej.